Czas łaski Jezusa Miłosiernego. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec Wasz jest miłosierny. Witajcie, moi drodzy, w sercu Maryi. Jezus Miłosierny przypomina nam, że każde serce może doświadczyć Jego niezmierzonej łaski. To zaproszenie do zaufania, przebaczenia i odnowy ducha. Nie tylko dla nas, ale dla całego świata. Zapraszam Was do czasu łaski. Jezu miłosierny, moje serce pragnie Ciebie. Ty, który znasz każdy mój lęk, każde słabości i rany, przychodzisz dziś, aby uzdrowić i przywrócić pokój. Otwieram dziś moje serce na Twoją miłość i przebaczenie. Niech Twój promień miłosierdzia spłynie na mnie, oczyszczając moje serce i umysł, przemieniając każdy strach w nadzieję, każdą wątpliwość w ufność, każde zranienie w nowe życie. Jezu, dotknij także serc mojej rodziny, moich przyjaciół i tych, którzy potrzebują przebaczenia i pokoju. Niech Twoja łaska dotknie całego świata, gdzie jest nienawiść, cierpienie, smutek i wojny. Spraw, by w moim życiu rósł pokój, cierpliwość i miłość, abym mogła być świadkiem Twojego miłosierdzia także dla innych. Niech każdy dzień będzie czasem łaski, czasem, w którym Ty, Jezu miłosierny, kierujesz moimi krokami. Zapraszam Was do chwili ciszy i intencji osobistej. Każdy może w sercu wypowiedzieć swoją intencję. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Oddaję Ci całe moje życie, moje radości, troski i nadzieje. Moi kochani, czas łaski to przestrzeń, w której otwieramy się na działanie Boga w codziennym życiu. Każda modlitwa, czy to modlitwa z Matką Bożą Fatimską, czy Jezusem Miłosiernym, przynosi pokój, przemianę i głębsze zrozumienie Bożej miłości. Dołącz do nas w kolejnych spotkaniach, aby doświadczać łaski i wzrastać w wierze. Dziękuję Wam, kochani, że byliśmy razem w tym czasie łaski. Niech Jezus Miłosierny prowadzi nas w codziennym życiu i napełnia nasze serca pokojem. I jeśli chcesz być z nami częściej, subskrybuj, wciśnij dzwoneczek i zostaw łapkę w górę i swoje serce.